Wielki Kanion Kolorado jest jednym z najwspanialszych cudów natury na Ziemi. Stanąć na jego krawędzi i podziwiać jego ogrom i oszałamiające piękno to niezapomniane przeżycie. Długość kanionu wynosi czterysta czterdzieści trzy kilometry, a jego szerokość waha się od dwustu metrów do dwudziestu dziewięciu kilometrów. Maksymalna głębokość kanionu w granitowym wąwozie wynosi tysiąc sześćset metrów. Wielki Kanion został wycięty z płaskowyżu znajdującego się w północno-zachodniej części Arizony, który był niegdyś dnem prastarego oceanu. Dwie rzeki, pradawna Kolorado i Hualapo, przedarły się przez płaskowyż i połączyły, tworząc dzisiejszą rzekę Kolorado. W tym samym czasie, około sześćdziesięciu milionów lat temu, na skutek ruchów skorupy ziemskiej płaskowyż został wypiętrzony. Płynąca wartko z prędkością do trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę, rzeka Kolorado wypłukała boki kanionu, drążąc głębokie koryto. W warstwach skalnych kanionu zapisana jest geologiczna historia tego rejonu. Najmłodsze skały na szczycie liczą dwieście dwadzieścia pięć milionów lat. Te na dnie, ponad dwa miliardy lat. Wszystkie warstwy geologiczne zawierają skamieliny morskich zwierząt, drzew i dinozaurów. Przejazd przez rezerwat Indian Nawajo, do Doliny Monumentów ze słynnymi ostańcami z czerwonego piaskowca. Rezerwat Indian Nawajo położony jest na terenie stanów Arizona, Nowy Meksyk oraz Utah. Rezerwat ma powierzchnię ponad siedemdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, podobnie jak powierzchnia Czech. Indianie Nawajo są największym plemieniem indiańskim w Ameryce Północnej i liczą blisko trzysta tysięcy osób. Większość z nich, około sto siedemdziesiąt trzy tysiące, zamieszkuje rezerwat, przez który przejeżdżamy. Tereny sąsiadujące z rezerwatem Indian Nawajo zamieszkują również plemiona Indian Apaczów i Komanczów. Niegdyś bardzo wojownicze plemiona nie przemierzają już na swych mustangach pustyni prerii z wymalowanymi na twarzach barwami wojennymi. Dawni wojownicy zdołali jednak zachować wiele ze swych tradycji i obyczajów. Indianie Nawajo zachowali po części swój dawny sposób życia, polegający między innymi na wypasie owiec. Wykonują oni również tkane w tradycyjny sposób kobierce i dywaniki, a także biżuterię ze srebra i turkusów.
Nawajo, podobnie jak Indianie wielu innych plemion, są silnie związani z przyrodą i pewnymi świętymi miejscami. Nawajowie powołali za zgodą komisarza do spraw Indian i Biura do spraw Indian władze samorządowe, które odpowiadają za wszystkie sprawy na terenie rezerwatu. Było to konieczne w związku z odkryciem na pustynnych indiańskich terenach południowego zachodu złóż ropy naftowej, węgla i innych surowców naturalnych. Za ich eksploatację Nawajowie pobierają odtąd od koncernów górniczych opłaty z tytułu dzierżawy, finansując własne inwestycje i rozwój plemienia. Podczas drugiej wojny światowej meldunki kodowane przez szyfrantów z plemienia Nawahów, przy pomocy nieznanego Japończykom własnego języka, pozwoliły Amerykanom na zachowanie tajności kluczowych operacji wojskowych na Pacyfiku. Indianie Nawajo i ich wierzenia od lat interesują amerykańskich naukowców. Badania nad ich językiem wykazały, że w inny sposób niż Europejczycy odzwierciedlają oni skalę barw. Używają jednej nazwy dla niebieskiego i zielonego koloru, zarazem wyróżniając dwa nieuchwytne dla nas odcienie czerni. Język ich jest bardzo konkretny i precyzyjny. Nie istnieje sam w sobie czasownik jechać. Indianie Nawajo mają nań kilka określeń. Dolina Monumentów jest położona na granicy stanów Utah i Arizona w U S A. Jest ona położona w granicach rezerwatu Indian Nawajo. W ich języku Dolina Monumentów znaczy Dolina Skał. Dolina Monumentów stała się sławna dzięki westernom Johna Forda, który odkrył, iż będzie ona perfekcyjnym tłem do jego produkcji. Od tego czasu Dolina Monumentów stała się tłem większości westernów. Niezwykłego piękna w Dolinie Monumentów nadają oryginalne w swych kształtach skały, które zależnie od położenia słońca, zmieniają w ciągu dnia kolory, od złotego przez pomarańczowy, czerwony do ciemnobrązowego.
Park Stanowy Dead Horse Point to park stanowy w amerykańskim stanie Utah, w pobliżu Parku Narodowego Canyonlands. Park położony jest na płaskowyżu o wysokości około tysiąc osiemset metrów nad poziomem morza i zajmuje powierzchnię około dwudziestu dwóch kilometrów kwadratowych. Główną atrakcją parku są liczne punkty widokowe na rzekę Colorado, płynącą w kanionie o głębokości około sześciuset metrów. Dzięki czystemu, pustynnemu powietrzu zasięg widoczności w parku często sięga sto sześćdziesiąt kilometrów.
Angielska nazwa parku, Dead Horse Point, oznacza po polsku miejsce martwych koni. Istnieje wiele opowieści o pochodzeniu tej nazwy. Według jednej z legend na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, płaskowyż stanowiący obecnie część parku, był używany jako zagroda dla dzikich mustangów. Kowboje zaganiali dzikie konie poprzez zwężenie w płaskowyżu, a następnie zagradzali je przy pomocy gałęzi i krzewów. Pionowe zbocza płaskowyżu stanowiły naturalną zagrodę. Następnie kowboje wybierali najlepsze spośród koni, po czym wypuszczali pozostałe. Według legendy z niewyjaśnionych przyczyn, pewnego razu konie zostały zagrodzone, i choć miały w zasięgu wzroku przepływającą sześćset metrów poniżej rzekę Kolorado, zginęły z pragnienia na pustynnym płaskowyżu.